Nihilizm to pogląd filozoficzny odrzucający wiarę w sens, celowość czy wartość różnych aspektów życia oraz negujący możliwość obiektywnego poznania rzeczywistości. Głównie postulując, że nie ma żadnych podstaw, aby je uznawać w obliczu ogromu i obojętności, a nawet wrogości wszechświata wobec ludzkiej egzystencji. Nihilizm występuje w ogromie różnych wariantów i można się nawet spotkać z opinią, że jego rodzajów jest tyle, ilu samych nihilistów. Najczęściej jednak słowem tym określa się różne formy nihilizmu egzystencjalnego, zakładającego, że ludzkie życie samo w sobie nie ma żadnego sensu ani obiektywnej wartości, lub nihilizmu moralnego, uznającego, że ostatecznie nic nie jest ani dobre, ani złe i że żadne zachowanie nie jest lepsze ani gorsze od drugiego. W myśl tych idei człowiek określa swoje własne, subiektywne cele i wartości, według których orientuje swoje życie. Wynikają one jednak z naszych naturalnych odruchów lub konstruktów kulturowych i mają jedynie taką wartość, jaką im nadamy. Filozofem najczęściej kojarzonym z tym nurtem jest Friedrich Nietzsche, według którego nihilizm oznaczał uznanie, iż najwyższe wartości tracą wartość. Nie ma żadnego celu. Na pytanie dlaczego nie ma odpowiedzi. Uważał on, że cierpienie i świadomość śmierci, będące nieuchronną częścią życia, tworzą w człowieku potrzebę poczucia sensu, które w Europie tradycyjnie wypełniała religia chrześcijańska, postulująca celowość świata i obiektywną wartość ludzkiego życia. Według Nietzschego po odejściu od tradycyjnych wierzeń lekiem na pustkę egzystencjalną miało być wytworzenie przez ludzi własnych celów i wartości. Choć jednocześnie poprawnie przewidywał on, że zarówno nihilizm, jak i pustka egzystencjalna będą zjawiskami coraz częstszymi w nowoczesnych społeczeństwach.